Siemaneczko, gracze fivem. Witam was o 1:28, a w tej krótkiej komplikacji pokażę wam, jak bardzo może zniżyć się tutejsza młodzież do zdobycia klamki w grze komputerowej zwanej fivem. Zapraszam do oglądania.
Ma ktoś dać klamę, chłopaki? Myślę się.
Jak ładnie zaszczekasz, to ci damy.
Czekaj, to ja to odstawię może dla bezpieczeństwa.
Stary, zaszczekasz, to ci dam klamkę. Naprawdę, obiecuję. My ich mamy dużo.
Ale my się tylko broniliśmy.
Serio, damy ci.
Nic nie zrobili.
Tylko musisz zaszczekać.
Co? Za klamę?
No.
Łof, łof, daj klamę.
To ci się
Siema, ej, Ej, Sprzedasz może klamkę?
Siema. Co to? To ile chcecie?
Co?
Ile chcecie zaoferować za klameczkę?
Wintek, jak masz wintka może?
Czekaj.
Co tam? Ej, co tam się dzieje, bo ktoś tam gada.
Czekaj, co jeszcze raz?
Masz wintka?
No mam wintka, co?
Co ty tam robisz?
A za ile sprzedasz wintka?
To podaj się.
Lepiej wysiadaj go, żeby go najebać szybko.
Czekaj, akcja roleplay.
Cześć, przyjacielu. Za ile
Witaj, graczu fivem. A więc tak, otwieram moje inwentory.
Jasne.
Cześć, a mogę połamać swojej majteczki?
Jasne.
Oto cennik za vintage.
Okej.
Czy jesteś skłonny za taką ofertę przyjąć?
Oczywiście, że tak. Hał, hał.
Młody...
Teraz zamykamy.
Ale tak bardziej intensywnie, intensywnie, chłopaki, intensywniej. Świetnie.